Elo, z tej strony Krzysztof, jest teraz odcinek oto z gry Oggy and the Cockroaches. No to sobie tu gramy właśnie. Polecam zainstalować tą grę właśnie Oggy na sklepie Story. No dobra. Tu, no polega na tym, że trzeba po prostu gonić i capać, kiedy taka okazja. Tylko że one się pojawiają niestety. Chodzi o to, żeby po prostu się dobrze bawić. Kurde, jak ja biegłem. Tutaj ten stoi Jack. Kurde, kurde. Po co to? Kurde, wpadłem w pułapkę. Jaki ja jestem. Gra jest po polsku, więc... A jak coś, to można sobie zmienić. Tu się da zmienić. Spoko. Spoko. Tylko <laughs> jaki głupi ten Oggy był. Po jakiego on się podniósł? Kiedy się uderzysz o coś, to tam pisze zemsta. Zagnieść karaluchy palcem i wtedy możesz nacisnąć na jednego i rzucić w niego. O, właśnie teraz. Dede jeszcze tam. Dede mi tu jeszcze biegnie. Marty, a przed nim jest Joey. Wolałbym na deskorolce pojeździć sobie. Muszę jeszcze... To nie zgin. Krzyś, nie zgin. Spokojnie. Spokojnie. Bądź czuły. No, no. Oglądaj reklamy. Zrobię ci... No tutaj już zaburczał z powrotem, bo on tak robi, kiedy tylko... Boże, nie, no nie, no nie. Mogłem jeździć. No, to wszystko przez te pułapki, które tu są, bo właśnie wtedy zaczyna strzelać w ciebie. Nie no, już znowu, no, nie, nie. No. Dede wgniesiony w podłogę. Wiem, że mało osób ogląda moje filmy, więc ja tu staram się intro zrobić i właśnie w tym filmie będzie. Ale zobacz. O! Zagniotłem Dedę. Pułapkę nie wlezę tak łatwo. O, masz. Masz, Marty. Proszę, zagnieciony. O!
Kurde, jakbym się wpakował w tą pułapkę, to by było śmieszne. To nagrałem ostatnio jakieś 5 godzin temu, czy 4, dla was właśnie taki odcinek Oggy and the Cockroaches, Oggy i Karaluchu. Zamknięta łazienka. Kurde, wlepłem. Dobra. Kurde, tyle mon... Czekaj. Grałem ostatnio. Jak ostatnio grałem, to nie było jeszcze tego tutaj. Nie ma karaluchów. Nie ma tak łatwo. A, ja wiem, który się każdy interesuje. Wiem, że Dede interesuje się jedzeniem i lodówką. Marky to mi pomaga chyba, tylko i nie wiem, czym on się interesuje. A Joey, ten fioletowy, no, zginąłem, to on się interesuje właśnie pieniądzami. On by pieniądze chciał. Nowy rekord pobiłem, 18 karaluchów zabiłem. Bo właśnie wiem. Tak fajnie czasami. Czasami tak nie. Zatem tak dobrze, a to źle moje powiedzenie. No właśnie tu. A, moje rodziny wołają tutaj samego. Nieważne, nieistotne to jest w ogóle. Zagnieciony Marky. Dobra. A, polecam oglądać live Andy'ego. Kurczę, karaluchy mnie gwałci. Zagniotłem go. I ciekawe, co się stanie, gdy się w powietrzu karalucha zagniecie. Muszę spróbować, tylko nie wiem jeszcze kiedy, bo nie mam takiej okazji. Nie nazywam tego zagnieć karaluchy palcem, bo on wcale palcem nie zagniata. Hehe. Musiał do nich podejść i je zagnieść. Kurde, na deskorolce się nie pojeździłem, bo się w krzesło rąbnąłem. A widzisz, na deskorolce chyba skakać się da, ale ja jeszcze nie panuję troszkę nad tym, dlatego to w następnym odcinku spróbuję. Kurde, jak ja za wcześnie skoczyłem. 11 karaluchów zabitych. To myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, cześć.